Co trzy miesiące ustalane są nowe limity dochodów dla pracujących emerytów i rencistów. Muszą jednak pilnować, by osiągane dochody nie spowodowały obniżenia lub zawieszenia świadczenia.
Zmniejszeniu co do zasady podlega emerytura lub renta, gdy uzyskany przychód jest większy niż siedemdziesiąt procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. Od pierwszego grudnia kwota ta wynosi trzy tysiące sześćset osiemnaście złotych i trzydzieści groszy.
Wypłata emerytury lub renty może zostać zawieszona, gdy przychód będzie wyższy od górnej kwoty granicznej, to znaczy ile? Jest to sto trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia.
Od pierwszego grudnia kwota ta wynosi sześć tysięcy siedemset dziewiętnaście złotych i siedemdziesiąt groszy. Kwoty te, co ważne, będą obowiązywać do dwudziestego ósmego lutego przyszłego roku i zmienią się za trzy miesiące.
I jeszcze jedna ważna informacja dotycząca zmniejszania wysokości wypłacanych emerytur lub rent w przypadku osób pracujących. Otóż
Gdy przekroczony zostaje próg siedemdziesięciu procent przeciętnego wynagrodzenia, świadczenie umniejsza się o kwotę przekroczenia. Maksymalnie zaś, gdy kwota przekroczenia jest wyższa niż kwota maksymalnego zmniejszenia, o kwotę sześćset dwadzieścia złotych trzydzieści siedem groszy dla emerytury i renty z tytułu całkowitej niezdolności do pracy, czterysta sześćdziesiąt pięć złotych trzydzieści jeden groszy dla renty z tytułu częściowej niezdolności do pracy, pięćset dwadzieścia siedem złotych trzydzieści pięć groszy dla renty rodzinnej, do której uprawniona jest jedna osoba.
dlatego prosimy, byście, szanowni emeryci i renciści, pamiętali, by wasze dochody nie przekraczały ustalonych i podanych przez ZUS limitów.